Karmienie piersią. Prawidłowe odżywianie. Czego nie wolno jeść kobiecie karmiącej piersią?
Kobieta, która karmi piersią i ma zdrowe dziecko bez alergii pokarmowych i bez kłopotów trawiennych, może jeść właściwie wszystkie produkty. Oczywiście należy wybierać produkty zdrowe, naturalne, pełnowartościowe. Tutaj chciałam podkreślić szczególnie to, że kobieta w trakcie laktacji potrzebuje dużo więcej składników odżywczych niż w trakcie ciąży. Tak więc bardzo ważne jest, żeby nie tylko odżywić dziecko, ale również kobietę.
Co to jest dieta eliminacyjna?
Dieta eliminacyjna to jest taki sposób odżywiania, który wyklucza niektóre produkty, które wpływają alergizująco na dziecko. Do takich produktów mogą należeć między innymi cytrusy, truskawki, czekolada. Często są to produkty na bazie mleka krowiego, również mięso, niektóre warzywa. O produktach, które alergizują dziecko, będzie tutaj mówił więcej lekarz, który może stwierdzić na podstawie objawów opisanych przez matkę, że ten produkt jest alergenem i trzeba go wyeliminować.
Kiedy kobieta karmiąca powinna przejść na dietę eliminacyjną?
Karmiąca matka powinna przejść na dietę eliminacyjną dopiero wtedy, gdy stwierdzi niepokojące objawy u swojego dziecka. Wówczas powinna skonsultować się z lekarzem, który na podstawie objawów będzie mógł stwierdzić, że dany produkt wpływa alergizująco na dziecko. Nie warto od razu po urodzeniu przechodzić na dietę eliminacyjną i opierać swój jadłospis o kilka wybranych produktów.
Czy warto stosować dietę eliminacyjną na wszelki wypadek?
Kobieta karmiąca nie powinna na wszelki wypadek eliminować produktów w obawie przed alergią pokarmową. Warto natomiast wprowadzać wszystkie produkty i dopiero jeżeli jakieś niepokojące objawy pojawią się, wówczas konsultować się z lekarzem i wówczas eliminować dany produkt.